Hello Kitty, Hello Kiki, witam was na moim nowym vlogu. Dziś vlog edukacyjny, a mianowicie zaczęły się wakacje, a razem z nimi wyjazdy, baseny, morza, jeziora, ścieki, libacje, imprezy do rana, orgie i tym podobne. W skrócie dziś pokażę wam, jak bezpiecznie spędzić wakacje i je przeżyć. Zapraszam do vloga. Kochani, jak pewnie wiecie, wakacje to super sprawa. Wolny czas, wiksy do rana, pływanie w morzu, basenie, szampie czy kajś tam. Ale pamiętajcie, że trzeba zachować bezpieczeństwo. Dlatego dziś pokażę wam, jak radzić sobie w pewnych niebezpiecznych sytuacjach na podstawie moich własnych przeżyć. Przechodzimy do pierwszej sytuacji. Jesteśmy na drzewospadzie. To nasza miejscówka, w której znajduje się kąpielisko. Koledzy mi coś gadali, żeby się tu nie kąpać, bo podobno z elektrowni tu jakieś chemiczne odpadki wyrzucają. Ale specjalnie dla was się poświęcę i odegram sytuację. A więc tak załóżmy, że już jesteśmy w stanie bardzo, bardzo pijanym i mamy ochotę sobie popływać. Oczywiście można też na trzeźwo, ale to zbyt nudne. Pierwsze, co robimy, to odpowiedni ubiór. Przede wszystkim motylki. Ja nie miałem budżetu, więc zrobiłem sobie takie z jakichś pił, które znalazłem niedaleko tartaku. Potem rurka do oddychania. Tą akurat wziąłem ze zlewu u mnie na chacie. No i ostatnią rzeczą jest materac. Mój jest z łóżka od szczura, ale na razie go tu nie ma, więc nie ma problemu, żeby go użyć. No i to wszystko. Materac jest po to, żeby się chycić, jak toniesz, albo żeby se na nim leżeć. Motylki są wiadomo po co. A rurka to w razie jakby się już topił albo jakby pedofil podpłynął, to można go odgonić dzięki niej. Gorzej z topielcami, potworami albo piraniami, ale myślę, że też by się spisała. Dobra, kolejna sytuacja. Jesteśmy w lesie bądź w górach na szlaku i strasznie zachciało nam się strzelić kaką z rowa. No to wyjścia są dwa. Albo OG survivalowy styl, czyli sramy w porty, albo idziemy do krzaków i tam walimy bobsleja. Zademonstruję. O, ale ulga. Widzicie, jakie to proste. Okidoki, kolejna sytuacja. A więc jesteśmy z rodzicami na wakacjach. Znaczy, jak macie rodziców, bo jak nie macie, to lipa i pomińcie tą sytuację. Ale jak macie i jeździcie gdzieś, to słuchajcie. Każdy z nas miał taką sytuację, że potwornie zachciało nam się uspokoić kikuta prawą rąsią. Ale jak starzy siedzą obok, to może być lipa. Oto sposoby. Po pierwsze, idziemy na dach i tam walimy konia oraz ryczymy niczym wilk na widok księżyca. Drugi sposób to na tak zwanego ninja. Podwalamy sobie małego mocą telekinezy i robimy tak zwany wirtualny orgazm. Jak się ten sposób wyskiluje, to można to robić nawet siedząc obok nich. No i ostatni sposób to po prostu stanąć na środku pokoju i zacząć rypać chujem na ich oczach. To jest sposób na hardcora. Dobra, zmieniamy ton, bo zaraz mi ktoś zarzuci, że w moich vlogach tylko zboczone rzeczy i kupkanie. Oto sytuacja, którą każdy z nas może mieć. Idąc ulicą, trafiamy na pedofila. To jest Mirek, żul aktor. Będzie odgrywał pedofila. To co, gotowy? Ja. A kupisz mnie to piwo? Potem. Dobrze, a więc zaczynamy. Hej mały, chcesz zobaczyć kotka w piwnicy? Dobra, to teraz mamy dwa wyjścia. Albo pitamy jak lachociągi. Albo... A teraz sytuacja taka. Siedzimy sami w domciu, bo rodzice zniknęli albo zachlali. Ktoś puka do drzwi, co robisz? Jak powiedzieliście, żeby nie otwierać obcym, to źle. Robimy tak. Oto Otwieramy, to jest Zyga. Inny żul aktor, bo poprzedni się, że tak ładnie powiem, wycofał z roli. Co robimy z takim delikwentem? Rzucamy na niego kowadło albo coś ciężkiego. Tutorial na robienie pułapek mogę zrobić kiedyś indziej. Następnie porywamy go, chowamy do pawlacza i gwałci przez 7 dni, a potem wypuszczamy. Dobra, kurwa, nie mam już pomysłów, pierdolę. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje sposoby były pomocne i dzięki nim przeżyjecie te wakacje. Trzymajcie się, kochani, wspaniałych wakacji wam życzę.